Risk Secured to przede wszystkim oferta na 6-miesięczne praktyki do zespołu Risk Assurance, w trakcie których kandydaci będą mogli poznać ciekawe projekty, zdobyć nowe doświadczenia. Samo wydarzenie dzisiaj myślę, że ma wartość edukacyjną. Kandydaci mają okazję porozmawiać, trochę podotykać tych wyzwań, które codziennie mamy w ramach zrealizowanych projektów.
Program Risk Secured skierowany jest do studentów i absolwentów studiów drugiego stopnia zainteresowanych ekonomią i informatyką. Kandydaci mają możliwość w trakcie całego wydarzenia zaobserwować, czym tak naprawdę zajmują się nasi ludzie na co dzień, wejść w ich buty, dotknąć próbki ich pracy zarówno w trakcie zadań realizowanych zespołowo, jak i indywidualnie. Ze swojej strony w ciągu 48 godzin wrócimy do wybranych kandydatów z ofertą płatnych 6-miesięcznych praktyk dla osób, które będą zainteresowane podjęciem z nami współpracy. Złożymy ofertę zatrudnienia i będą miały możliwość awansu na stanowisko konsultanta.
Na pewno bym polecił, bo to nie jest takie standardowe siedzenie za biurkiem z rekruterem, który cię bombarduje pytaniami. To jest zupełnie, możesz pracować tak jakby swoim tempem, skupiasz się na swoim toku myślenia i masz naprawdę ciekawe zadania.
Najlepsza część dnia to była, kiedy wszyscy razem się spotkaliśmy z powrotem i mogliśmy tworzyć takie indywidualne scenariusze, co mogło się wydarzyć i jak to mogło wpłynąć na działanie firmy. I taka tworzona burza mózgów przez wszystkie osoby przebiegła bardzo fajnie i w pozytywnej atmosferze.
Daje taką wstępną orientację, jak wygląda trochę dzień w korporacji, typu właśnie takiej większej jak typu PwC, i najbardziej mi się chyba podobała właśnie rozmowa z klientem i organizowanie właśnie dla niego rozwiązań na jego problemy i całe rozpoznanie jego sytuacji.
Jest to przede wszystkim znacznie ciekawsza forma rekrutacji niż zazwyczaj, kiedy przychodzimy po prostu na spotkanie i pokazujemy swoje CV, a w ten sposób możemy się dowiedzieć czegoś więcej, poszerzyć też swoją wiedzę w kontekście właśnie całego zarządzania ryzykiem.
Risk Secured jest naszą odpowiedzią na wyzwania, jakie stawia przed nami rynek kandydata. Z drugiej strony jest świetną okazją dla uczestników, aby zapoznali się z korowymi czy kluczowymi kompetencjami, jakie mamy w zespole, czyli Data Analytics, Cyber Security, IT Audit i Compliance.